Siemaneczko widzowie, ja jestem Olgierd ThePlayer, to jest kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym filmie pouczę się trochę bridge'owania, na przykład Ninja Bridge'a, God Bridge'a i tym podobne. Ogólnie Ninja Bridge mam nawet tak opanowany, jak teraz widzicie. Jest git z tym Ninja Bridge'em u mnie. I oczywiście żadnego makro autoklikera ja nie mam. Patryk to może potwierdzić. Co, Patryk?
Tak. To prawda. Sam wiem, jak z nim grałem, to serii on nie ma.
Mam drag klika. Ale tu on jest dozwolony akurat.
No tylko.
Bo można się uczyć po prostu na drag clicku. Ja mam legalnego drag clicka, ale niektórzy nawet tych legalnych nie przyjmują. I to jest trochę słabe.
W ogóle zrobiłem intro już sobie.
Kurczę.
Nie.
Kurczę.
Mogę ci w ogóle potem wysłać moje intro, bo ja sobie zrobiłem.
Kurczę. O, i impostorek robi intro. Wbijajcie na jego kanał. Bo tam możliwe, że dzisiaj będzie ze mną odcinek, prawda?
W odcinku... Mhm. Znaczy chyba teraz będę wstawiał, jak mi się intro pobierze.
A no tak, teraz. Znaczy to będzie wcześniej niż mój odcinek. Więc już pewnie jest na kanale. Jak to oglądacie, kurczę! Mój rekord to 24 sekundy. Ale powiem wam, że trudno to zrobić.
Sorry.
A na Bedwarsach się przydaje. Na mojej ulubionej giereczce. I czemu każdy na czacie pisze GG, G, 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 G? Ej, to ja też napiszę. Napiszę takie wielkie GG. Cały czas rozwaliłem. Kurczę. Ale Ninja Bridge kozak się robi. Jest to przyjemne. Ten Grizzly bym chciał. Dobra. I albo Speed Bridge'a. Co tu jest jeszcze, żeby to polepszyć? Nie, to na pewno. Blok szmaragdów, kamień, terakota. Ten się będzie fajniej budować. O Jezu, ale szybciej, szybciej. Po prostu.
Kurczę! O, dobra, zbudowałem się. Ale spadłem. Impostorek myślę, że będzie miał kozackie intro i jutro też będzie streamek na Twitchu u niego.
No, no.
Możecie wbijać. Dam w opisie wszystko. IP do serwera, Discordzika, wszystko. Ogólnie. Aj, oj, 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 oj. Spadłem. Ustawienia, zmiana typu bloku. Spróbuję teraz. Nie. Może z białego szkła? Ty, jest normalnie białe szkło. Po co? Jak się dziwnie buduje tym białym szkłem. Nie no, białe szkło jest niewygodne, powiem wam. Statystyki. A, bo tu są jeszcze takie mapy. A, mapa zmian. Burz. A to tam. Taka mapa. Tu jest mniejsza odległość. I wezmę sobie, w sumie na tym mi się fajnie budowało. W sumie takie przyzwyczajenie. A kurczę.
Pytałeś się mnie coś?
Dobra. Słucham, Patryczku?
Pytałeś się mnie coś?
Nie, ciebie nie.
No, dobra.
Kurczę, próbujemy teraz tak. Zrobimy. Aj.
Ja właśnie będę sobie robił program.
Da ktoś radę? Nie. Ja cię. Czekajcie. Zobaczę, czy da się pobić ten rekord tak po prostu? Bo ja miałem 24 sekundy. <laughs> A teraz będę miał... Wcześniej jeszcze, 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 jeszcze. Buduj, buduj, buduj. Buduj. Kurczę! No nie, to jest wkurzające, że trzeba tego dotknąć. Aj, już prawie. Co wie, ja to będę kiedyś taki pro player, zobaczycie. Dążę do tego celu cały czas, żeby się ulepszyć. I na kanale, i w Minecrafcie, i wszędzie. Chciałbym być lepszy. Chciałbym być po prostu dobry. Nic więcej mi nie potrzeba.
Aj, ale już mnie palce walą. Tak się budowałem. Cały czas klikam. Aj, oj, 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 oj. Chcę zrobić nowy rekord. Jestem 1, 1, 16, 1. Więc do nich się nie zaliczam. Do krasnoludków z Vengerbergu. Kurczę! Muszę podskoczyć, czy co? Ale teraz każdy pisze wersję. Chciałbym przynajmniej 15 sekund to zrobić. Ja na Bedwarsach zawsze tak gram bezpiecznie, widzowie. Chciałbym, żeby było inaczej. Żebym mógł grać niebezpiecznie, ale i skutecznie. I wtedy to niebezpiecznie się zamieni w skutecznie. Dobra, pełne skupienie. Kurczę, kurczę. Co jest? Dokładnie, autokliker to syf, dobrze. Lepiej się samemu nauczyć, gościu. Piąteczka. Nie mogę, no. Grizzly? Nie. Dobra, tak się nie dobuduję, bo na razie tak zbytnio się uczę. Dobra. Kurczę. Dobra, myślę, że zrobimy jeszcze raz i kończymy ten odcinek. Kurczę. Nie wiem. Aha. Zamknąłem oczy. Mrugnąłem. Po prostu. I się zwaliłem. Tu trzeba mieć cały czas otwarte oczy. Co jest? Kurczę.
O, dwa! Breezily zrobiłem dwa. Pierwszy raz postawiłem dwa klocki na Breezily. Jeden.
Olgierd, a ty masz montażystę?
Ja montażysty nie mam. Znaczy szukam, na Discordzie można mieć, widzowie też.
A ty montujesz filmy?
Zgłoszenia na montaż.
Na jakim programie? A ty montujesz na razie filmy?
Ja nie montuję. Słuchaj, nie montuję, bo nie mam montażysty.
Aha.
Chciałbym montażystę.
A wiesz, jak ja mogę być twoim montażystą?
Nie! Ja chcę takiego profesjonalnego, nawet mogę płacić.
Ile? 255 zł?
Nie, no najwyżej tak za jeden montaż to 2 złote. Nie chcę takiego, żeby wymagał.
Tak, to chyba tak, raczej na swoim.
Kurczę, dobra widzowie, to już by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. No i ja się żegnam i pa!